Wesołych świąt oraz witam w świątecznym vlogu. Jak widać, czuć już u nas tą magiczną atmosferę. W naszym schronisku odbyła się niedawno akcja Paczka dla schroniaka i z tej okazji ktoś został Mikołajem Ronaldo i kupił nam takie śliczności. Oczywiście bardzo dziękujemy. Wspominałam już o tym na Instagramie, ale Roni był chory i spędził ostatnie trzy tygodnie na kwarantannie. To był nasz pierwszy spacer po przerwie, więc dopiero teraz mogłam przetestować tą piękną nową smycz. Natomiast Roni dostał do pogryzienia ucho wołowe. Myślę, że to była jego pierwsza przekąska tego typu w życiu, bo nie bardzo wiedział, czy mają dalej gryźć, czy już zostawić. Widzę jednak, że mu bardzo posmakowało i całe szczęście uspokoiło na dalszą część spaceru, za co moja prawie wyrwana ręka była wdzięczna. Oczywiście żartuję, nikt mi ręki nie wyrwał, ale po takiej przerwie Ronaldo miał ochotę tylko na bieganie i nadrabianie straconych dni, więc trzeba było się uzbroić w cierpliwość. Cieszę się, że w tym roku pieski na święta dostały coś ekstra. Widok tylu szczęśliwych pyszczków potrafi rozgrzać każde serce. Po zjedzeniu dużo lepiej nam się szło, uspokoił się, a nawet sam zaczął węszyć. Bardzo tęskniłam za tym maluchem, robiliśmy dużo przerw na głaskanie i przytulanie. Mam nadzieję, że nie będzie mu za zimno w nocy, bo tego dnia miały przyjść już mrozy. Myślę, że z jego grubym futrem da sobie radę. Zakończyliśmy ten spacer sesją zdjęciową wśród choinek i z życzeniami przed bramą. Mimo że Roni jest raczej spokojnym psem, to zrobienie mu zdjęć wcale nie jest takie łatwe.
Jak ci się mieszka? Jakie jedzenie dają, dobre? Aha, okej. No, a, rozumiem. Coś jeszcze chcesz powiedzieć? A, no tak. Tak, powiadasz. I co, czekasz na coś? O, tak, czekasz. Chyba nawet wiem na co. Wyjść byś chciał, co? No. Do widzenia. No pa. Na koniec dnia gofry. Żeby ten film nie był taki krótki, to następnego dnia wyszłam z Wiktorem. Dostał on psiego steka i merdający ogon mówi sam za siebie, że mu chyba smakowało. Po wygłaskaniu go stwierdził, że czas na nas i cały wręcz spacer spędził na bieganiu. Ja nie wiem, skąd on w tych krótkich nóżkach bierze aż tyle energii, a miał jej naprawdę sporo. Nie nagrałam go za dużo, bo było już ciemno, ale mam z nim zastępstwo przez tydzień, więc na pewno coś jeszcze nakręcę. Na koniec dnia Wiktora ubrałam w piękną fioletową kurteczkę.